Te dane. Niech pan odpowie, skąd miał pan te dane?
Wyciągnąłem z firmy, której pan był prezesem.
Jak pan wyciągnął z firmy, której Niech pan jeszcze więcej powie, bo zgłoszę wniosek do prokuratury.
A to jest tajemnica dziennikarska.
Jak pan prawnie wyciągnął z firmy, której byłem prezesem?
A ktoś z telewizji polskiej był?
Nie widziałem.
Też pan nie widział.
Ale wie pan co, myślę, że pan jest chuj. No.
O.
Zwyczajnym chujem, takim normalnym, staropolskim chujem.
Bezczelny Daniel Obajtek usiłuje zmusić dziennikarza telewizji TVN24 groźbą wniosku do prokuratury do tego, by ten ujawnił źródło posiadanej przez siebie informacji. Równolegle podczas tej samej konferencji prasowej Daniel Obajtek unika odpowiedzi na konkretne pytania dotyczące tego, jak wydrenowano on i PiS miliardy ze spółki OTS w Szwajcarii. Również dzisiaj pokażemy Państwu, jak Adam Michnik dosłownie zrównał z glebą tępych, prymitywnych propagandystów PiS. Adam Michnik był obecny podczas spotkania wigilijnego pracowników i dziennikarzy telewizji TVP. Byli tam także obecni politycy, ale też niestety propagandyści stóp propisowskich. Michnik krótko i zwięźle pokazał im, gdzie jest ich miejsce. No to na koniec z okazji Wigilii czas na nasze życzenia. Nie będzie nic o tym, co pod obrusem, a także nie będzie nic o symbolach. Będą za to życzenia suwerennego myślenia, a także nieustającego uporu w walce z pisowskim badziewiem. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na świąteczne wydanie podsumowania dnia.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Oczywiście zanim zaczniemy, jak zwykle bardzo Państwa prosimy o kliknięcie łapki w górę, tego kciuka do góry, on jest tu na dole, i o napisanie komentarza, bo właśnie w ten sposób pomagają nam Państwo docierać z naszym przekazem do nowych odbiorców, nad czym pracujemy i za co bardzo Wam szczególnie w ten dzień dziękujemy. A my startujemy od tego, od hecy, jaka wydarzyła się podczas konferencji prasowej. Pewnie Państwo również są przyzwyczajeni, no, że gdy mowa o Obajtku, o TS-ie czy Orlenie, należy przygotować się na brysk chamstwa z ust Daniela Obajtka, no, który podobnie jak Romanowski, ukrywając się w Budapeszcie, walczył o mandat europosła. No niestety pisowski motłoch poszedł i zagłosował na Lubelszczyźnie poniekąd i do jakiegoś stopnia, także czasu, gwarantując Obajtkowi totalną bezkarność. Ten rozzuchwalony tym barbarzyństwem, do jakiego doszło w wyniku haniebnej decyzji Kaczyńskiego, dalej pluje Polakom w twarz, a także atakuje dziennikarzy TVN24. Dodajmy, że Obajtek przygotował, zaprosił, to adekwatne słowo, na konferencję prasową dziennikarzy w przeddzień, no właśnie, świąt które dzisiaj wszyscy na swój sposób, w zależności od wiary lub jej braku, przeżywamy. No i wówczas próbował zagłuszyć, czy nawet zbić z pantałyku dziennikarzy faktem, że lada dzień jest Wigilia. Pytania były konkretne, bo dotyczyły publicznych pieniędzy, które jak rynsztok, jak prawdziwa rzeka wypływały z budżetu Skarbu Państwa, a zatem równolegle ze spółki OTS w Szwajcarii. Obajtek nie widzi w nic złego i zdrożnego w tym, że zmusza dziennikarza do ujawnienia źródła własnej informacji. I robi to naprawdę w bezczelny sposób, bo groźbą złożenia do prokuratury doniesienia na reportera telewizji TVN24.
Przecież pan kłamie.
Proszę pana, to jest logiczne?
Pan kłamie. Ja to ujawniałem w marcu, jak pan był prezesem tego Orlenu. Tak samo jak umowę.
Proszę pana, skąd pan miał te dane?
Dlaczego pan powiedział, że Kropielnicki nie był?
Niech pan odpowie, skąd miał pan te dane?
Wyciągnąłem z firmy, której pan był prezesem.
Jak pan wyciągnął z firmy ten Niech pan jeszcze więcej powie, bo zgłoszę wniosek do prokuratury.
A to jest tajemnica dziennikarska.
Jak pan prawnie wyciągnął z firmy, której byłem prezesem? No proszę pana, wie pan co? W tej chwili pan przyznał się w mediach, proszę pana, w tej chwili, proszę pana, przyznał się pan w mediach, że pan bezprawnie wyciągnął informację z Orlenu.
Czy Robert Kropielnicki był? Czy Robert Kropielnicki był? Przecież to jest artykuł z marca.
Proszę pana, artykuł, a pan się artykułami posługuje, a ja faktami.
Przecież pan ze mną rozmawiał ze mną do tego artykułu.
Ale proszę pana, ja panu coś powiem. Ja nie mam zamiaru posługiwać się artykułami, proszę pana, które pan sklecił i które ktoś panu podrzucił ze służb w to albo w to i artykułami, które pan dołożył parę kartek.
Czy Robert Kropielnicki był, czy nie był?
Nie był Robert Kropielnicki, przeze mnie w żadnym wypadku nie była zlecena inwigilacja i uważam, że w postępowaniu sądowym wraz ze świadkami to udowodnię. A z drugiej strony, proszę pana, ja panu coś powiem, gratuluję panu. Widzicie państwo, jak TVN jest bezkarny. Wyciągłem sobie to z Orlenu. <laughs> Brawo, dziękuję bardzo.
Oczywiście zanim Państwa zachęcę i zaproszę do komentowania i wspólnej dyskusji o tej pisowskiej patologii, należy zaznaczyć, że jest to naprawdę jeden z nielicznych przypadków, gdy gość, który chwali się tym, że ma dyplom MBA, to ja pytam, czy może nie z kolegium Tumanum pisowskiego, że jest uczonym menadżerem, świetnym strategiem, nagle ma wielki problem, ogromny problem z tym, by wyjaśnić, no jak te pieniądze wypływały. Więcej, nie tylko nie wyjaśni, ale a po pierwsze strofuje dziennikarza ogólnopolskiej telewizji. Następnie robi coś, co w pale się nie mieści normalnie, trzeźwo, racjonalnie myślącym ludziom. Mianowicie próbuje zmusić go, by ten ujawnił źródło posiadanej informacji. Obajtek oczywiście zapomniał, że w trybie dostępu do informacji publicznej nikt nikomu nie robi jakiejś przysługi, udostępniając tak oczywiste dane, szczególnie tak istotne w kontekście interesu społeczeństwa i polskiego narodu. Wszak nie mowa o 40 złotych, tylko mowa o kilkudziesięciu miliardach złotych, jakie mogłyby pomagać Polsce w jej rozwoju czy chociażby ekspansji. Mówię tu o pewnym progresie. Tymczasem wszystko to poszło na hotele, robienie sobie zębów, fryzur i bachusowe uciechy w hotelach sponsorowanych przez państwa, też niestety przeze mnie, przez polskich podatników. A co Państwo o tym sądzicie i o tej bucie Obajtka zachęcam, pomimo Wigilii, do wspólnej dyskusji na dole w komentarzach. Temat numer 2 dzisiaj to, szanowni Państwo, skandal, bo jest to próba uporczywego nękania. Uważam też, że nosi ona znamiona hejtu. No jednak te prawicuchy przyzwyczaiły nas do tego, że rymują się ze słowem chamstwo i po prostu takie zwykłe prostactwo. Doszło do tego, że podczas spotkania opłatkowego dziennikarzy i pracowników telewizji TVP Info, a więc tej, która dokładnie rok temu, niemal co do dnia 367, bo policzyłem, rozpoczęła w końcu normalną służbę publiczną i także nadawanie informacji, a nie bełkotu Kłeczka czy innego Klachenbacha, spotkali się w jednej ze znanych restauracji w Warszawie i nie, jak twierdzą, kłamiąc wrednie i bezczelnie, prawicuchy jakiejś drogiej, wręcz ze średniej półki. Dodam, że lunch można tam zjeść za 30 zł, jakby to cokolwiek zmieniało, no ale i my tutaj musimy te pisowskie kłamstwa, ten bełkot prostować. Szanowni Państwo, w tamtym miejscu, w tej restauracji spotkali się dziennikarze, byli także obecni politycy, no i również ci najsłynniejsi, znani wydawcy, jak chociażby Adam Michnik. Informacja o tej imprezie no, rozeszła się pocztą pantoflową wśród dziennikarzy w formie SMS-ów, maili czy chociażby jakichś takich danych, że tu nagle jest jakieś spotkanie. Jakby czymś niezwykłym było to, że grupa pracowników tej czy innej stacji czy firmy spotyka się po to, by wspólnie, nie wiem, świętować, złożyć sobie życzenia, poczuć jakąś taką zawodową wspólnotę na gruncie świąt, jakie każdy na swój sposób przeżywa. Wparowali tam z kamerą, próbowali zagłuszać, a także rozwalić to wydarzenie. Na szczęście był tam Adam Michnik, który przypomniał im, gdzie jest miejsce tak tępej propagandy.
Panie posłu,
Nie widział pan? Nie widział pana posła, europosła Szłapki?
nie widziałem.
Nie? A ktoś z telewizji polskiej był?
Nie widziałem.
Też pan nie widział.
Ale wie pan co, myślę, że pan jest chuj, no.
O,
Zwyczajnym chuj, takim normalnym, staropolskim chuj. Wszystkiego najdłuższego panu życzę.
staropolskim. To dziękuję panu uprzejmie za miłe słowo, jaśnie panie.
Oczywiście zetkną się Państwo na pewno w internecie z kolejnymi urywkami z tych fragmentów. Ludzie, którzy są znani z tego, że rozsiewali fake newsy i nie wykonują żadnej pracy dziennikarskiej, a zwykłą robotę prymitywnego hejtera próbują pałować, zaspokajając tą żywotną potrzebę tak zwanej pisowskiej gawiedzi, po to by były igrzyska, był chleb, no i oczywiście by była ta pseudo rozrywka nawet w tym czasie kosztem tylko i wyłącznie tego, że ktoś miał czelność spotkać się, no i podzielić opłatkiem, nawet symbolicznie, nawet ateistycznie, w jakikolwiek inny sposób, im się to nie mieści w głowach. Ciekawy jestem, jak oni zachowaliby się, gdyby do ich tej nory zabitej prawicowymi i propagandowymi dechami. Ktoś wparował, wszedł i dokonał tego typu aktu, no po prostu zwykłego chamstwa. Jak Państwo oceniacie zachowanie tych ludzi i reakcję Adama Michnika, zachęcam do komentowania. To na koniec z okazji tego, co dzisiaj wszyscy przeżywamy, chciałem Państwu życzyć oczywiście cały czas nadal racjonalnego, suwerennego, niezależnego od jakiejkolwiek partii, teorii czy ideologii myślenia. Życzę Państwu, byście Państwo dalej byli swobodni, wolni intelektualnie, by to myślenie było frywolne, byście dalej potrafili oceniać i zderać fakty z rzeczywistością. Tego też życzę sobie. Oczywiście my z naszej strony dajemy słowo, nie zaprzestaniemy, nie poprzestaniemy, będziemy dalej walczyli z tym prawicowym bełkotem po to, by dawać odpór tępej propagandzie wciskanej jak papka do głowy motłochu. Oczywiście ja Państwa zapraszam dzisiaj z okazji no tego dla innych ważnego, dla jednych nieważnego, dla innych całkowicie obojętnego święta, jak zwał, tak zwał, wywiad, rozmowa sprzed kilku miesięcy, przyznaję, ale myślę, że warto ją sobie odświeżyć, szczególnie, że była na antenie, która prosperowała, ale która no, nie dawała aż takiej możliwości docierania do tak szerokiej grupy odbiorców jak dzisiaj Państwo. Życzę Wam tego, co najlepsze. Oczywiście dalej, jak mam nadzieję, Państwo z nami zostajecie, komentujcie, dawajcie łapki w górę, no i oczywiście, jak zawsze, o co apeluję codziennie, klikajcie subskrybuj, bo tylko w ten sposób razem, wspólnymi siłami uzupełniamy i poszerzamy archiwum bezprawia i niesprawiedliwości, a także bandyctw i patologii suwerennej Polski. Zachęcam też w wolnej chwili, ale to już po tym okresie wolnego od pracy, do lektury naszego portalu informacyjnego checkpress.pl, informacje z kraju, Polski oczywiście i ze świata polityki nie może Państwa zabraknąć. Życzę Państwu dobrego i spokojnego wieczoru, jak najsmaczniejszej kolacji. Do zobaczenia.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.